Ja jedzenie wyrzucam osobno, nylony osobno, flaszki szklane osobno. Ja to robię od zawsze.
Te, takie kontenery, do której, prawda, można było wrzu- wrzucać śmieci różnego rodzaju, to, to, to albo na szkło lub plastik, makulaturę. No i tak, ludzie tam w miarę tego jakoś przestrzegali, no ale przyjechała po czym pewna śmieciarka i wrzuciła <laughs> wszystkie śmieci do jednego kontenera, prawda?
I segreguję, bo, bo jest to dużo tańsze, jak mam trzy i pojemniki, bo no po prostu w domu uczymy się pomału, bo i daleko nam do segregacji, tak jak w Niemczech, bo oni to umią i segregować śmieci, a my jeszcze nie.
Można oszczędzić.
Nasza praca nie pójdzie na marne. Segregując odpady, możemy mieć pewność, że te odpady trafią właśnie tutaj, czyli na sortownię surowców wtórnych. Dzięki temu dbamy po prostu o środowisko. Mamy tutaj na monitorze wizualizację całej linii technologicznej, zaczynając tutaj od e, strefy buforowej. Po kolei te odpady podawane są przez ładowarkę do rozrywarki worków. Jest to pierwsze urządzenie naszej linii technologicznej. Następnie taśmociągiem wznoszącym odpad kierowany jest do kabiny sortowniczej wstępnej, gdzie e, pracownicy wybierają z całego strumienia odpadów kartony, szkło oraz odpady duże, ponadgabarytowe. Następnie e, strumień odpadów trafia do sita bębnowego. Sito bębnowe rozdziela nam cały ten strumień odpadów na trzy frakcje ze względu na rozmiar. Największa, najgrubsza powyżej dwustu milimetrów trafia na kabinę, która znajduje się tutaj zaraz za nami, kabinę frakcji grubej, gdzie pracownicy ręcznie wybierają butelki P E T z podziałem na kolory, folię, makulaturę, szkło, które się dalej przedostało oraz chemię gospodarczą. To, co nie zostało wysortowane na kabinach, trafia na separator metali żelaznych, który wybiera nam ferromagnetyki, oraz separator metali nieżelaznych, który wybiera nam puszki aluminiowe oraz tetrapaki, czyli opakowania po płynnej żywności, ponieważ one mają w sobie wkład aluminiowy. I wszystko to, co przejdzie przez całą naszą linię technologiczną, nie zostanie wybrane, trafia na końcu do stacji załadunku balastu.
Skąd jest wieziony do zakładu demontażu odpadów wielkogabarytowych, gdzie jest linia do produkcji paliwa alternatywnego i tam ten balast jest dodawany jako komponent do paliwa i dzięki temu tworzywu właśnie podnosimy kaloryczność tego paliwa. Tak wygląda na schemacie cały, cała nasza linia technologiczna.